Cześć! Ja dzisiaj znowu idę sama w teren. Plan jest taki, że pochodzę sobie po wzgórzach. Mam jakoś dziewięć godzin na to, więc będzie to całkiem długi dzień. A gdzie idę, to Wam zaraz opowiem. A więc tak. Najpierw plan jest taki, że wchodzę na East Lomond, później na West Lomond i na koniec Bishop Hill. I muszę dojść do Scotland Well. Stamtąd mnie odbierze Wojtek. Ale jak zobaczę, że mam bardzo dużo czasu, to jeszcze zahaczę dwa miejsca, ale nie będę teraz mówić, bo nie wiem, czy tam po prostu dotrę. Zobaczcie, jaka inwersja mnie zaszczyciła. Coś pięknego. Póki co jest naprawdę zimno. Jest zero stopni i moje dłonie to bardzo odczuwają. Ale dobrze, że przynajmniej w nosa przestało mi być zimno. Więc to oznaka, że będzie robić się coraz cieplej. A przynajmniej mam taką nadzieję. <laughs> Jeszcze tylko kilka kroków i jestem na szczycie. To było bardzo łatwe. <laughs> Jest, widzę go. I trzy, dwa, jeden. Jestem na pierwszym szczycie dzisiejszego dnia. Wow! Opłacało się rano wstać. Co prawda jest mi bardzo zimno, ale jest genialnie. Jak tylko ręce mi się ogrzeją, to koniecznie muszę znaleźć sobie miejsce na śniadanie, bo jeszcze dzisiaj nic nie zjadłam.
Ale póki co to nie dałabym rady, no tak zmarzły mi dłonie, że żałuję, że nie mam swoich podgrzewanych rękawiczek. Ale to nic. I tak jest super. Zaczęłam schodzić. Mój punkt następny to jest o tamten szczyt. Mam kawałek drogi przed sobą. No niestety, życie z, Ra- z Rejnaudem bywa ciężkie czasami. Nie dał mi się dzisiaj nacieszyć widokami ze szczytu. Złapał mnie okropny ból rąk. Muszę zacząć schodzić. Tu już nie wieje przynajmniej, więc zaraz dłonie zaczę- powinny zacząć dojść do siebie, dochodzić do siebie. I mam nadzieję, że szybko zacznę się cieszyć tą dzisiejszą trasą. Jest już dobrze, widać po moim uśmiechu. Ból minął. I to jest właśnie to, dlaczego brakuje mi Wojtka. Zawsze jak wyjeżdżamy gdzieś, zwłaszcza jak idziemy w góry, to na samym początku w ogóle nie wyciągam rąk z kieszeni czy z rękawiczek, żeby je trzymać jak najdłużej ogrzane. Wtedy Wojtek zajmuje się, wiecie, wyciąganiem mikrofonów, włączaniem całego sprzętu. A dzisiaj to normalnie przeżyłam szok. Jeszcze tylko dodam, że w takich momentach, gdzie łapie mnie tak silny ból, jest to dla mnie coś wyjątkowego, wyjątkowo smutnego, bo myślę o tym, że moje marzenie o Kilimandżaro no jest nie do spełnienia. Chociaż nie wiem, może kiedyś mi się poprawi. Ale dobra, już koniec o tym. Koniec smutków. Zaczynamy dzień na wesoło. Jestem na parkingu pomiędzy East Lomond i West Lomond. Jest ławeczka, więc zdecydowanie dobrym pomysłem będzie, jak sobie coś zjem, a mianowicie bułkę. A jak bułka, to i herbata. Ale żeby odkręcić termos, to oczywiście potrzebuję <laughs> rękawiczek z gumą, bo inaczej nie da rady. O, dzisiaj ja zakręcałam, więc łatwo poszło. Ostatnio jak mi Wojtek zakręcił, to myślałam, że nie dam rady odkręcić.
Spotk- dopiero mm, jak zeszłam tutaj, to spotkałam dopiero ludzi. A tam na East Lomond i całe zejście nie było nikogo. Byłam sama. O. Idę sobie już od jakiegoś czasu i jak widać, nic nie widać. Idę w totalnej chmurze, więc ciekawa jestem, czy jak dojdę na szczyt, czy zaszczyci mnie inwersja, czy akurat najdą wyższe chmury. Też tak może być. Ale idzie się bardzo przyjemnie. Ścieżka na West Lomond jest naprawdę bardzo fajna. Idzie, jest, podejście jest łagodne i dopiero pod koniec będzie bardziej stromo, ale przeżyję. Śmiesznie dzisiaj z tymi chmurami, bo tak szybko nachodzą i świata normalnie momentami nie widać. Po chwili przepływają. Pojawia się normalnie błękitne niebo. Ale jeżeli chodzi o samą nawigację w takiej mgle, w chmurach, to ja się dzisiaj kompletnie tego nie obawiam. Dlatego, że idę po terenach ba, no bardzo dobrze, dobrze mi znanych. Byłam tutaj wiele razy, aczkolwiek zawsze jak tutaj z Wojtkiem przyjeżdżaliśmy, przyjeżdżamy, to wybieramy albo East, albo East Lomond, albo West Lomond, albo Bishop Hill. Pierwszy raz będę tak szła, że jednego dnia wejdę na wszystkie te wzgórza. Ale to nic, ścieżki są łatwe, powinno mi to pójść sprawnie. Jedynie w pewnym momencie mam nadzieję, że znajdę ścieżkę na Bishop Hill, ale z tym też nie powinno być problemu. Dam radę. Dobra, jest szczyt, więc szybko oklepię kamień i uciekam stąd, bo strasznie wieje. Hop. O rany! Normalnie łeb mi chciało urwać na szczycie West Lomond. Ale powiem wam, że jeszcze nigdy nie byłam na West Lomond, żeby nie wiało. No za każdym razem, jak z Wojtkiem idziemy i dzisiaj nawet jak sama przyszłam, to tak wieje, że łeb chce urwać. Ale za mną sami widzicie, jak sytuacja wygląda. Zatem lecę dalej.
Przymrozek odpuścił, więc wszystko odtaja i zrobiło się teraz dopiero ślisko na tym błocie całym. Trzeba uważać. Normalnie przede mną magia. Wow! Sami zobaczcie, <laughs> ile teraz mogę zobaczyć, ile widzę. A wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że jak zwykle Wojciech miał rację, że coś za krótką trasę sobie na dzisiaj wybrałam i jak dojdę do Scotland Well, to będę musiała na niego czekać kilka <laughs> godzin. Więc wydaje mi się, że będę musiała jeszcze wrócić na West Lomond. Jest więc szansa, że zobaczę jakieś widoki ze szczytu. Tylko to podejście z tej strony to już mnie mniej cieszy, bo jest bardziej stromo niż z tej strony, którą teraz wchodziłam. Ale jak będę miała te kilka godzin, to lepiej iść niż stać. I zobaczcie, ile zeszłam. Byłam na szczycie tej góry. A zobaczcie, ile jeszcze muszę zejść. Nie wiem, czy widzicie w oddali gdzieś. Tutaj mam ścieżkę. Odbiję w prawo. Pójdę do John Knox Pulpit, bo mam dużo czasu. Wrócę i nie widzę stąd ścieżki, którą powinnam trafić, ale na tamten szczyt będę się kierować. O ile gdzieś za tym szczytem nie wyłoni się jeszcze wyższy szczyt, który okaże się dopiero Bishop Hill. Ale to się okaże wszystko w trakcie. Zeszłam już z West Lomond. Kieruję się do John Knox Pulpit. Jest to taki mały wodospad. W sumie całkiem niedawno z Wojtkiem tam byłam. Nawet filmik jest z, tej, z tego miejsca, z całej doliny. Mi się to miejsce podoba, więc polecam na spacer. A ja dzisiaj idę tam tylko dlatego, żeby nabić kilometry. Nie żartuję. Lubię tam przebywać, więc posiedzę sobie. Może zrobię sobie drugie śniadanie. Kto wie. I co tu dużo mówić. Dotarłam do mojego kolejnego punktu dzisiejszego dnia. Aczkolwiek John Knox Pulpit jest takim dodatkiem.
który nie wiedziałam, czy tu przyjdę, czy nie, ale wydaje mi się, że mam mnóstwo czasu, więc fajnie było tutaj trafić. Dzisiaj nie podchodzę za blisko do wody, bo ostatnio podeszłam i byłam cała mokra, a później mi było tak zimno. Dobra, naprawdę, nie rozgaduję się, szukam jakiegoś miejsca na drugie śniadanie, bo jestem znowu głodna. <laughs> Mam za sobą już prawie dwanaście kilometrów, więc już całkiem, całkiem. Jestem na ścieżce, którą kieruję się na Bishop Hill. Jeszcze nie znalazłam miejsca na śniadanie, ale z tego co ja pamiętam, to tam będzie takie fajne miejsce w dolinie i może tam nie będzie aż tak wiało, więc sobie tam gdzieś zorganizuję jedzenie. Dobra, wydaje mi się, że znalazłam miejsce odpowiednie na drugie śniadanie, więc pora w końcu je zjeść. Yy, ciężko było znaleźć idealnym miejscem, bo cały czas jestem na jakichś pastwiskach, więc domyślacie się, jakie warunki tutaj panują. Ale nie jest źle. Dam radę zjeść. <laughs> Miałam mały wypadek przed chwilą, a mianowicie postawiłam sobie kubek na drzewie i oczywiście kubek spadł przy nalewaniu. Kto by to przewidział, prawda? Na pewno nie ja. I jestem. Bishop Hill. Bodajże czterysta sześćdziesiąt jeden metrów. Niewielkie wzgórze, ale jak się zrobiło trzy jednego dnia, to można czuć zmęczenie. Ja czuję. I swoje trzeba odklepać, bo jak się nie odklepie szczytu, to nie zaliczony. <laughs> Tak mówią. Jest godzina trzynasta i muszę podjąć szybką decyzję, co robić dalej. Zobaczcie. To był mój pierwszy szczyt, East Lomond, West Lomond, oczywiście w chmurach. Muszę podjąć decyzję, czy schodzić i kierować się do Scotland Well, czy jednak zawracać, iść na West Lomond i nie czekać tylu godzin na Wojtka, bo jest dopiero trzynasta, więc Ciężko mi się patrzy na to podejście na West Lomond, ale chyba nie ma wyjścia, bo Scotland Well to ja po prostu przemarznę. A tam raczej nie miałabym co robić tyle czasu. Więc dobra, już zaczyna mi tak schodzić, więc kierunek West Lomond. No tak jak mnie dzisiaj przewiewa, to już mnie dawno tak nie przewiało. Muszę założyć chociaż kurtkę przeciwdeszczową, to ona zatrzyma ten wiatr, bo już nie daje rady. O tak i od razu lepiej. Zdecydowanie. I teraz mogę iść dalej. Zobaczcie, jakie tutaj są niesamowite drzewa. Wiedziałam, że powrót na West Lomond nie będzie łatwy, ale powolutku, powolutku chodzę. Jeszcze dużo przede mną. Jak będę na szczycie, to również będę wykończona. Co ja sobie wymyśliłam? Ale jest fajnie. Powiem wam, że wczoraj też miałam dzień wolny, bo akurat tak wypadło, że w tym tygodniu mam w środku tygodnia weekend, a w weekend idę do pracy. Wojtek natomiast weekend ma wolny, a w środku tygodnia pracuje. I tak się mijamy co dwa tygodnie. I do czego dążę? Aha, że wczoraj miałam wolne i tak cały dzień nie wyszłam z domu. I na koniec dnia miałam takie wyrzuty sumienia, że nic z tym dniem wolnym nie zrobiłam, że dzisiaj po prostu musiałam wyjść. Ja tak czułam, że podejście i przy podejściu na West Lomond po raz drugi to będzie tysiąc przerw. I tak też jest. I nawet w końcu znalazłam miejsce, żeby usiąść i zjeść kolejną bułkę. O ja, ja, tu jest tak fajnie, że ja nie wiem, kiedy ja się stąd ruszę. Dobrze, że mam dużo czasu. No i wlazłam, słuchajcie. Jestem dzisiaj drugi raz na West Lomond. Szczerze mówiąc, to nawet się nie będę zatrzymywać. Tylko wam pokażę, że naprawdę tutaj dotarłam. I co? I będę schodzić na dół. Więc czeka mnie kawał, kawał. No taki ładny kawałek fajnej drogi. Odpocznę sobie. Ja to Jan. West Lomond.
I uciekam na dół. <laughs> Mam za sobą ponad osiemnaście kilometrów. Jest godzina piętnasta. Przede mną nie wiem ile dokładnie, tak pomiędzy dwa i pół a trzy i pół kilometra. Aczkolwiek mogę się mylić. Więc myślę, że będę na Wojtka jeszcze trochę czekać. Zastanawiam się, czy nie pójść sobie jeszcze na Maspiden. Tylko nie wiem, czy bym zdążyła. I to taki ryzyk fizyk trochę. Nie wiem. Dojdę do parkingu, to zadecyduję. I chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że na swojej drodze spotkałam dzisiaj jedynie ośmioro ludzi, w tym dwóch biegaczy. <laughs> A z daleka tutaj widziałam jeszcze dwoje ludzi, ale nie wiem, czy ich będę mijać. O, widzę rowerzystę jednego. <laughs> Idę, idę i normalnie końca nie widać. To z całą pewnością było więcej niż te dwa i pół czy trzy i pół kilometra, co ja powiedziałam. Albo już jestem taka zmęczona i mi się tak wydaje. Dostałam w kość. Ale wiecie co? Najbardziej pod tym względem pogodowym. Wiatr dał mi dzisiaj popalić. Bardzo ciężko mi się dzisiaj nagrywało przez ten wiatr, bo ten wiatr jest taki mroźny i po, i po prostu za każdym razem, jak chciałam coś nagrać, musiałam ściągnąć rękawiczki i momentalnie mi się dłonie wychładzały. No i oczywiście przychodził ból, więc nie wiem, ile zdołałam nagrać. Mam nadzieję, że wystarczająco, bo ja dosyć uparta jestem. A teraz lecę dalej. I dotarłam. Jestem na parkingu. Zrobiłam dzisiaj dwadzieścia dwa kilometry, a nie wiem, czy to będzie widać, ale zobaczcie, jaka jestem brudna. No jakaś masakra. To świadczy, że było błoto. <laughs> Tak jak mówiłam. Nic, nie wiem, ile czasu będę czekać, ale myślę, że nawet z pół godziny. Więc będę tak chodzić <laughs> dookoła ławki, żeby nie zmarznąć bardziej. Ale jestem naprawdę szczęśliwa, że tak wykorzystałam swój dzień. Więc dobra, to by było na tyle. Dzięki, że ze mną byliście. I do następnego. Cześć!